To jest kwadrans na angielski, lekcja sto dwudziesta siódma. Good morning, guys. Just to remind you, this is Szymon, your English teacher.
Razem ze mną, Anią. Witajcie!
Ostatnio o problemach zdrowotnych mówiliśmy prawie sto lekcji temu, bo w lekcji trzydziestej trzeciej i trzydziestej czwartej.
Warto je sobie przypomnieć, zwłaszcza że opisujemy w nich symptomy chorób.
A dziś zajmiemy się pospolitymi chorobami i ich nazwami.
Bo przecież grypę można złapać nawet na wakacjach.
So true, so true. Ania, are you ready?
I am ready.
Let's begin. Pracujemy obecnie nad kursem audio uczącym używania czasów angielskich bez zastanawiania się.
Jeżeli uczyliście się wcześniej co nieco angielskiego
Ale chcecie usystematyzować swoją wiedzę,
i wykorzystywać gramatykę do precyzyjnego wyrażania swoich myśli,
to wejdźcie na stronę w w w kropka kurs kropka kwadrans na angielski kropka p l i zostawcie swój adres mailowy.
link do stron znajdziecie w notatkach do tego odcinka w swojej aplikacji do słuchania podcastów.
Będziemy sobie dzisiaj rozmawiać o chorobach i większość z tych chorób będą to choroby zakaźne. Ale jak to powiedzieć po angielsku? Otóż mamy taki wyraz jak zakażenie. Po angielsku infection.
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 Tak, i to mamy takie zakażenie, wiecie, jak ugryzie nas zombie, to <laughs> macie też infection, albo jak wda się wam jakieś zakażenie w ranę.
Oby nie. Oby was nie ugryzł. Albo jakiś wilkołak.
Infection, tak. Możemy mieć też oczywiście no, zakażenie ucha na przykład, czyli jakbyś to powiedziała, Aniu?
Mm, ear infection?
Ear infection.
Ear. Ear infection. Ale to jest częste na wakacjach.
Mhm, tak, tak, tak. Ear infection, tak jest. Możemy też mieć y, jakiś stan zapalny, tak? I wtedy powiemy inflammation.
Okej. Inflammation.
Tak, od flame, od płomienia, tak?
A, okej.
Czyli możemy mieć inflammation i wtedy możemy powiedzieć, że o, twoje ucho, czy usłyszeć od lekarza, um, że masz właśnie stan zapalny w uchu. Your ear is inflamed.
O, jak w płomieniach.
Mhm.
Your ear is inflamed.
Inflamed.
Flamed. Inflamed.
Yeah.
Inflamed.
O, właśnie tak, dokładnie tak. Your ear is inflamed.
Your ear is inflamed.
Pięknie, pięknie, właśnie tak. No właśnie, i nasza infection to jest coś innego niż zaraźliwa choroba, czyli taka, którą możemy przenieść z osoby na osobę, tak? Czyli osoby roznoszą między sobą. Wtedy nie użyjemy przymiotnika infectious, czyli że to jest zakaźna choroba, tylko ona jest contagious.
Oh gosh. Contagious.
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 Tak, no i na przykład grypa jest chorobą wysoce zaraźliwą, czyli it's highly contagious.
It's highly contagious.
Good job, good job. It's highly contagious. Także zaraźliwy to troszkę coś innego niż zakaźny. Mamy też szpitale zakaźne, prawda?
Bardzo popularne obecnie.
Jest ich coraz więcej w Polsce.
Famous.
<laughs> Tak. <laughs> Nawet jeden na dużym obiekcie sportowym. I to wtedy będzie Infectious Disease Hospital.
Infectious Disease Hospital.
Good job. Infectious Disease Hospital.
Infectious Disease Hospital.
Great job, great job, Aniu. No i przejdźmy sobie do naszych chorób, tych, które są zaraźliwe. Dzisiaj poznamy sporo nazw pospolitych chorób, takich też w wieku...
Dziecięcego?
Tak, chciałem powiedzieć właśnie, tak, tak, tak. Takie wyrazy były bliskie mojemu sercu. <laughs> Więc wspomniana już grypa, wysoce zaraźliwa, tak? Grypa, pełna łacińska nazwa to jest influenza um, i po angielsku właśnie tak
Jakoś, wiesz co, przepraszam cię bardzo, ale jakoś tak dziwnie z influence się tutaj. Influencerzy? Grypa?
zaraźliwe, zaraźliwe, <laughs> trzeba uważać.
Coś tutaj.
Ale influenza rzeczywiście rzadko usłyszymy. Częściej usłyszymy skróconą wersję, czyli flu.
<laughs> Flu.
Tak, i bardzo często będzie the flu.
Oh, the flu?
Yes, czyli powiemy na przykład I have the flu.
I have the flu.
Pięknie, albo złapałem grypę, czyli I caught the flu.
I caught the flu.
Aniu, do you remember when was the last time you had the flu? Kiedy ostatnio miałaś grypę, pamiętasz?
No. I was a child.
Z grypą? Naprawdę?
Mhm.
Siu. Ja pewnie mam teraz grypę. Good for you. <laughs>
Rzadko choruję, to jest prawda akurat.
Good for you. Okej. Często mamy takie lżejsze symptomy i wtedy to jest przeziębienie, powiedzmy, prawda? Przeziębienie też przenosi się wirusem, czyli też jest chorobą zakaźną.
Mhm.
Przeziębienie to będzie colds.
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 Tak, tak jak zimna.
No, bo to od zimna jest to wszystko. Precz z zimą.
<laughs> I bardzo ładne jest wyrażenie, że oj, chyba coś mnie bierze.
Mhm.
Po angielsku I'm coming down with.
I'm coming down with.
Tak, czyli tak moje zdrowie idzie na dół <laughs> z jakiegoś powodu. I po tym with wstawimy naszą chorobę, czyli powiedzmy, że um, chyba złapałem przeziębienie.
Mhm.
Aniu?
I'm coming down with colds, okay.
Colds. I think I'm coming down with colds. Can you repeat that?
I think I'm coming down with colds.
Pięknie. A gdybyś podejrzewało siebie grypę, to powiesz?
Mm, I think I'm coming down with the flu.
Well done, yeah. Trzeba pamiętać o that. I think I'm coming down with the flu. Tak, mamy jakąś gorączkę, ktoś dzwoni tak, oj, wiesz co, nie przyjdę, bo chyba coś mnie bierze grypa. Mhm, dokładnie tak. No ale oczywiście możemy też właśnie złapać, czyli nasze catch the flu. Natomiast jest też piękny, formalny wyraz zarazić się czymś i ten wyraz to contract a disease.
Contract a disease.
Tak, czyli tak jakbyśmy podpisali kontrakt z chorobą.
Kontrakt z chorobą.
<laughs> Tak jest. Contract the flu.
Contract the flu.
Albo po prostu I think I contracted the virus.
Ooh, I think I contracted the virus.
Tak, chyba złapałem tego wirusa. Well done. All right. No i kilka, teraz taki mały słowniczek podręcznych chorób. <laughs> Zaczniemy sobie od, od elementarz chorób, tak.
Elementarz.
Zaczniemy sobie od chorób związanych z wątrobą, też mi bliskich.
Okej.
Um, więc pierwsza taka choroba to hepatitis.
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 Tak, i w angielskim to z łaciny też wychodzi, jeżeli mamy końcówkę itis wyrazu, to często to oznacza jakieś zapalenie. To warto sobie zapamiętać.
Aha, okej.
A hepa, jak spojrzycie na nazwy leków, to właśnie często wiążą się z wątrobą.
Nie będziemy w, tutaj mi się od razu jedna nazwa yy, nasuwa, ale nie będziemy robić reklamy.
Nie jesteśmy sponsorowani przez koncerny, więc nie.
Big Pharma nam nie płaci.
Hepatitis, zapalenie wątroby. Natomiast jeżeli ta choroba się um, troszkę bardziej rozwinie, to możemy mieć żółtaczkę i po angielsku to jest jaundice.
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 Good job, yeah.
A taka żółtaczka, jak dzieci mają niemowlęta, to jest to samo? W sensie ta sama nazwa?
To też będzie jaundice, tak.
Okej.
To też jest właśnie jaundice. Idziemy sobie dalej. Choroby wieku dziecięcego, czyli ospa wietrzna. Po angielsku bardzo ładnie. Chicken pox.
Chicken pox.
Yeah, isn't that nice name?
Why?
<laughs> I don't know.
Kurczaki też ją przynoszą, czy o co chodzi? <laughs> Choroba przez kurczaki jest
To jest ciekawe, tak, tak, tak. Ojej, ogólnie po angielsku jest dużo rodzajów pox. Um, to, to są różne z wysypką związane, ale właśnie ta przez, od kurczaków to ospa wietrzna. Chicken pox, tak jest, okej. Okay. Dodaliśmy sobie też tutaj wyraz zapalenie oskrzeli i mamy bronchitis.
bardzo popularna. Bronchitis.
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 Tak, bronchi to są właśnie oskrzela i końcówka itis.
Zapalenie.
Tak, dokładnie tak, tak jak już mówiłem. Natomiast zapalenie płuc już będzie troszkę inaczej, bo płuca to jest lung po angielsku.
Lung.
Tak, ale zapalenie to jest pneumonia.
Pneumonia.
Tak.
Chciałam powiedzieć, żebyście sprawdzili pisownię na stronie.
Tam jest, nie ma literka, zgadza się. Pneumonia.
Pneumonia.
Alright, to zagrajmy sobie w małą grę, czy kiedykolwiek miałaś. <laughs>
Have you ever?
Had.
Yep.
Tak jest. No to Aniu, ja się ciebie zapytam i krótko odpowiedz. Aniu, have you ever had chicken pox?
Yes, I have. Of course.
You have, okay, good. No nie każdy miał.
No mam znaczki, nie? Tutaj to różne takie.
A.
Uh, okay, so have you ever had... Trudny wybór. <laughs> Pneumonia?
No, I haven't. No, I haven't had pneumonia.
Oh, lucky you.
I've never had pneumonia.
To już teraz będziecie wiedzieli, jak doktor House tam wymawia te nazwy wszystkie. Po angielsku teraz oglądacie.
O, w Doktorze House'ie, jaki odcinek by nie był, uwielbiam ten serial, bo oglądałem go no w sumie tylko raz, ale namiętnie, pamiętam.
Mhm.
I tam zawsze tończy, kończy się diagnozą toczeń.
Tak, zgadza się. Zgadza się. Za każdym razem jest to samo.
Jak nie wiadomo co.
W, ka- w każdym odcinku chociaż raz jest ta nazwa użyta.
Dokładnie. I toczeń, mi się nie podoba ta nazwa polska za bardzo, w sensie trzeba sprawdzić, co to jest. Po angielsku nazywa się lupus.
Mhm. Lupus. Mhm.
I to brzmi tak fajnie, bo tak od wilka, lupus. Tak, możecie oglądać właśnie doktora House'a i Grey's Anatomy, jakkolwiek to się nazywało po polsku.
Chirurdzy? To się chyba nazywało?
Chirurdzy chyba tak, tak. A serialem Ostry Dyżur zajmiemy się za tydzień. Kolejna choroba, taka powiedzmy wieku dziecięcego, to różyczka. Po angielsku się też śmiesznie, bo często nazywana jest German measles.
German measles.
German measles.
German measles.
Tak, i to jest ciekawe, bo no German niemieckie, a sam wyraz measles oznacza odrę. Więc niemiecka odra to różyczka.
Aha.
Mhm, tak. Choroba, którą ja wspominam za dziecka całkiem dobrze, to świnka.
No ja nie wspominam dobrze tej choroby.
A, widzisz, a ja wspominam całkiem dobrze.
Tak? A chorowałeś latem czy zimą?
To chyba zima, jakoś jesienio-zima.
Tak?
Tak.
Bo ja chorowałam latem, jak było trzydzieści pięć stopni.
I dlaczego to było takie złe?
No bo nie dość, że miałam gorączkę, to było tak gorąco i w ogóle wszystkie dzieci miały wakacje, a ja siedziałam w domu przez dwa tygodnie, bo mnie kuzyn zaraził. Pozdrawiam cię serdecznie.
A, a widzisz. <laughs> Ja jakoś w wieku przedszkolnym chyba miałem, bo pamiętam, że strasznie dużo gum do żucia mi kupował dziadek.
Mm, okej.
<laughs> I pamiętam, bo wtedy, wtedy dostałem od dziadka, kiedyś były takie gumy kulki, to się nazywało.
Nie, nie mów, nie mów tego, to po prostu po sekundzie już nie miało smaku. <laughs> Pamiętasz?
To oczywiście, ale guma kulka i wtedy dziadek kupił mi taki strasznie długi blister z tymi gumami.
Pasek, mhm.
Ich tam było milion dla takiego dziecka, to był milion gum. I rzeczywiście one traciły smak, jak już się tylko tą y, posypkę zgryzło.
Tą, tą czerwony, ten cukier, no.
<laughs> Tak, to już nie miała smaku, ale to tak pamiętam właśnie moją świnkę. No i po angielsku niestety to nie będzie żaden piggy, um, tylko mumps.
Mumps.
Yeah, mumps.
Mm, mumps.
Tak jest. No i zostało nam jeszcze słowo roku dwa tysiące dwudziestego, a w zasadzie dwa słowa na ten rok dwa tysiące dwudziesty. Pierwsze z nich to pandemia. I tutaj, uwaga, jest błędnie um, wymawiane.
Wymawiane.
Tak, bo to nie będzie pandemia, tylko pandemic.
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 Tak, czyli now we have a pandemic.
A epidemia?
Epidemic.
Okej. Epidemic.
Tak, epidemic. Tak jest. No i nasz cudowny koronawirus, czyli po angielsku coronavirus.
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 So, Aniu, have you had coronavirus?
Maybe I had. I have no idea.
<laughs> Maybe.
<laughs> Without symptoms.
Ooh. And you, dear listener? A wy, słuchacze?
To już wszystkie nieszczęścia, które dla Was przygotowaliśmy.
No prawie wszystkie, bo lista była zbyt długa, aby umieścić je wszystkie w odcinku, więc kilka nazw innych często występujących chorób znajdziecie w materiale bonusowym.
A jako zadanie domowe wybierzcie jedną lub dwie choroby z dzisiejszej lekcji i opiszcie po angielsku ich symptomy.
Oraz tego, na jakie organy wewnętrzne mają one wpływ.
Do usłyszenia za tydzień. Bye!
Bye!